Walery Sławek chciał mimo tego rozwiązania BBWR stworzyć inną organizację. Chciał stworzyć strukturę o nazwie Powszechna Organizacja Społeczeństwa, jednak nie miał już wtedy takiej siły, ponieważ zrezygnował z funkcji premiera, a zrobił to dlatego, że Mościcki chciał mu narzucić Eugeniusza Kwiatkowskiego i podał się do dymisji. Twierdził też, czy tak uważał, że to jest złamanie konstytucji, która została niedawno uchwalona, a to się stało po jesiennych wyborach w 1935 roku. Wtedy też prawdopodobnie Józef Beck proponował Sławkowi, że odmówi wejścia do nowego rządu i to miał być wstrząs dla Mościckiego, a Beck też był jednym z takich ludzi, którzy podobnie jak Walery Sławek cieszyli się zaufaniem Piłsudskiego. Jednak Sławek znowu nie zdecydował się na nacisk na prezydenta. Cały czas uważał, że te naciski takie z jego strony mogłyby być źle odebrane, że to jest jakieś załatwianie sobie osobistej posady, prywatnej posady. Czyli tak jak wspomniałem, miał jakieś skrupuły, w przeciwieństwie do ludzi, którzy występowali przeciwko niemu. Sam pomysł, żeby stworzyć powszechną organizację społeczeństwa, nastąpił w zasadzie już po tym, jak on zrezygnował z bycia szefem BBWR i rozwiązał tą organizację i kiedy zrezygnował, jak już wspomniałem, z teki premiera, więc był, można powiedzieć, szeregowym posłem, chociaż miał cały czas jednak dość duże wpływy. Natomiast Rydz-Śmigły skrytykował mocno ten pomysł, żeby wprowadzić powszechną organizację społeczeństwa, ponieważ nie chciał dopuścić do powstania tej organizacji, no bo już zaczął mieć ten plan na OZON, tak, czyli na obóz Zjednoczenia Narodowego. Więc skoro on chciał mieć własną organizację, czyli Rydz-Śmigły, który będzie jego popierała, no to nie chciał, żeby powstała jakaś inna. Janusz Jędrzejewicz pisał, że Rydz-Śmigły wysłał list do Walerego Sławka, który był napisany tylko w kilku zdaniach, w formie najsuchszej, bez żadnych motywacji. Śmigły pisał, że nie widzi żadnej potrzeby powstania takiej organizacji i nic ponadto. Czytałem ten list głęboko wstrząśnięty, już nawet nie jego treścią, ale zupełnie niedopuszczalną w swej brutalności formą.